Siema, z tej strony Barxxx, kilka informacji. Jutro startują bitwy rankingowe. Od 14 do 19 stycznia będzie licytacja za złoto i wolne doświadczenie. No są jakieś domysły, mniej więcej może Object się pojawi. Mniej więcej takie propozycje mogą się pojawić. Napiszcie, co o tym sądzicie. Przypominam, że dzisiaj się kończą misje, operacje świąteczne. Zapełnijcie sobie miejsca, bo macie 3 miejsca do wyboru na czołgi, do tam exp i tak dalej, operacji świątecznych. To może na później. No i startuje to od jutra, kończy się 24, czyli w poniedziałek, jak tak patrzę, od 14 do 2, od 10 do 2 w weekendy. No i nowy chatek jest, znaczy Tedek. Takie szybkie zwrócenie na statystyki jego. No, wieża nie jest chyba opancerzona zbytnio. No, 135. Takie są nagrody za 20 bitew rozegrania. Po drugie dodaliśmy specjalny domyślny filtr do karuzeli pojazdów z tego trybu. Pozwala on szybko znaleźć czołg 10 stosowany. Ok, szkoda, że tylko... Dobra, zobaczmy jakie zasady. No, nowy styl. No i są nowe czołgi. No i zaczynamy od dywizji trzeciej, z tego co rozumiem. Pierwsze zabezpieczenie jest na czwartym stopniu i na siódmym. Troszeczkę to będzie wymaganie. Ła, to jest ochrona. Aha, okej. Okay. Tu są dopałki, rozumiem, zadaj 3000 uszkodzeń pojazdom przeciwnika w bitwie. Grając pojazdem jeden z następujących ról, czołg ciężki wsparcia, snajper, aha. Czyli widzę, że są misje. To są dzienne bonusy. No i tak, za kwalifikację dostajemy 500 000 kredytów, czyli mniej niż zwykle, no ale za to dostajemy dyrektywy. Za trzecią dywizję dostajemy 450 golda, jeden dzień konta premium, 750 golda, 1600 obligacji. Szału nie ma. No, takie nagrody, ok. Za pierwszą dywizję 2,5 i 1000, 2 miliony. Teraz za dywizję widzę, że tylko złoto dostaje Chevron. Ok. No, trzeba będzie trochę grać. Kiedyś mi się tylko do srebrnej udało dojść. No, nagroda, czyli żeby dostać ten czołg, trzeba mieć 9 punktów. Ok. Czyli tak, jeden punkt, drugi, no, czyli 3, trzeba dojść przynajmniej drugą dywizję zrobić.
3 razy, nie? Bo sezonów jest 3 czy 4. Teraz mi poprawcie. Dobra. Ogólnie to bym chciał wiedzieć, jakie są inne zasady, ale chyba mniej więcej to wygląda tak, jak było poprzednio. Że pewnie do pałki można zdobyć w ciągu tych 20 bitew, w zależności jak zagramy. O, tu jednak nic z tego, dobra. Teraz przejdźmy do mojej podróży. Co ciekawe, filmik wrzuciłem, ale YouTube go nie pokazał. A, to tak po prostu przelecimy. O, dźwięk, żeby było ciekawie. Wy napiszecie, co o tym sądzicie. Najlepsze bitwy pod względem zdobytego bazowego expa. Aha, PZ2, PZJ2 i Su-73. No cóż, łatwo z nimi zrobić, wcale nie trzeba jakoś nie wiadomo ile punktów zdobywać, jak widzicie. No, widzę, że bitew jest znacznie, jest mniej. Tak mi się wydaje, względem ubiegłego roku. No raczej mówię tu, mając na myśli 2020. No, medal Kobano w końcu wpadł. Jest filmik na YouTubie. West Yield. No i tak, Skorpion tu mnie nie zaskoczył. 3A też, ale Elcek to mnie naprawdę zaskoczył. Bo nim co jakiś czas ostatnio grałem, zacząłem grać więcej. No, to niewiele mówię. To bazowy 633, czyli w sumie nie najgorzej. Możecie napisać, jaki wyście mieli. Łączne uszkodzenia. Twoje trafienia 71%. Jakoś dziś teraz nie daję rady, bo poniżej 50 mam. Zobaczymy. No, 1748 wykrytych. No, lightami nie gram za bardzo. Wyjątkiem LCK. No, gram ósemki, no to Progetto, Scorpion to wiadomo, Super Hellcat. No, też się nawinie. Też sporo osób gra Super Hellcatami. Często go widzę w bitwie. No, jak na 1000 bitew to myślę, że dobry wynik. Tu akurat coś tak słabo szło po tym podpalanie tych pojazdów. 32 taranowania. Może w tym roku będzie więcej, zobaczymy.
Progetto. 34 razy mnie zniszczyło. No, Progetto jest popularne, no. No i jak widzicie, nie zaszalałem na tych starciach drużyny, 27 bitew. Ale to chyba wszystkie etapy zlicza. 22 bitwy na Dalekim Wschodzie, no. Taka, no to na początku było Kijowa ta mapa. No 784 tysiące, no to jest maksymalny <laughs> wynik jak na razie na linii frontu zdobyty przeze mnie. 54. Okej. 23 tysiące WTK. Jakbym chciał, to bym więcej pewnie osiągnął. A, tu naprawdę 3 razy się tylko udało. Po prostu nie miałem z kim grać, żeby osiągnąć. No i dobra. To było na tyle. Możecie wysłać swoje podsumowanie. Jak będzie tego więcej, to może nawet odcinek nagram. Trzymajcie się, cześć.